Dlaczego się wyprowadzasz? Ile zarabiasz na nowych firmach? Jak to jest, że naprawiasz auta ludziom za darmo? Czy wracasz do ekipy? Ile jesteś ze swoją dziewczyną? No i po co właściwie to kolejne Q&A? Moi drodzy, w komentarzach pod filmami, w życiu prywatnym często zadajecie mi pytania, na które nie za bardzo mogę udzielić wam odpowiedzi, bo też nie mogę spotkać się z wami wszystkimi. No i YouTube, czyli to miejsce, w którym teraz mnie oglądacie, wydaje mi się, że jest najlepszym miejscem do właśnie tego typu akcji, ponieważ mogę wam tutaj odpowiedzieć zbiórczo na wszystkie pytania, które zadajecie mi, czy przez Instagrama, czy na YouTubie, czy po prostu w wiadomościach prywatnych, albo w życiu prywatnym. Pojawi się kilka pytań, do których chciałbym, żebyście się odnieśli, ponieważ to pomoże nam rozwijać ten kanał, a nie ukrywam, że jest to moim głównym celem. Pytań i odpowiedzi będzie więcej niż te, które zadałem około 30 sekund temu, ale w tym momencie, kiedy to mówię, mija kolejne 5 sekund, więc nie przedłużajmy i lecimy do pierwszego pytania.
Czy planujesz może przeprowadzkę do innego miasta?
Do innego miasta nie, kocham Kraków, ale ogólnie tak. Trafiłeś w samo sedno, ponieważ za miesiąc nie będę tu już mieszkał, wyprowadzam się. Jeszcze nikomu w sumie o tym nie mówiłem, nikt totalnie o tym nie wie, bo jest to też taka dosyć świeża sprawa. No za miesiąc już przeprowadzam się do domu, ponieważ mieszkam tu kurczę już 2 lata na tym osiedlu, w samym centrum Krakowa. To ogólnie było moje marzenie. Po wyjściu z domu ekipy chciałem mieszkać w centrum, bo i tak do tego centrum jeździłem, strasznie dużo czasu na to traciłem i dużo pieniędzy też na paliwo traciłem. Chciałem jakby zamieszkać finalnie w centrum, no i przemieszkałem te 2 lata, naprawdę zajebisty okres, ale jednak stwierdziłem, że czas gdzieś się przenieść tutaj na takie pogranicze Krakowa, niekoniecznie do centrum, do jakiegoś domu, żeby był spokój, ogródek. Nie wiem, po prostu chyba wolę tak, wiecie, wstać sobie rano, w spokoju wyjść sobie na ogródek, napić się kurde herbatki, wsiąść sobie w furę i pojechać gdzieś, nie stojąc w korkach. Ale ogólnie wiecie, o czym myślę, no bo jak z tego mieszkania będę się wyprowadzał, no to będę musiał zrobić tutaj malutki remoncik, choćby ze względu na moje zajebiste chmurzasty sufit. No i będzie trzeba, wiecie, zrobić malutki remoncik i tak rozkminiam, czy nie odpalić wtedy live'a i na live'ie normalnie tu odmalowywać i tak dalej. No, dajcie znać, czy chcecie live'ika z takiego czegoś, bo to by były pewnie ze 3 dni dobrego live'a, naprawdę uwierzcie mi, że dobrego, bo działyby się tutaj różne rzeczy. Niecały miesiąc przeprowadzam się do domku, siema elo, było naprawdę bardzo fajnie, ale jednak wolę spokój, wiecie o co chodzi.
Ile jesteś już ze swoją dziewczyną?
To ile my ze sobą już jesteśmy? Ile? Ze 4 lata? <laughs> Coś małomówna, co? No, za 4 lata będzie.
Masz kontakt z kimś z ekipy, czy odciąłeś się od niej raz na zawsze?
No to pytanie pojawia się naprawdę bardzo często. Najczęściej chyba kiedy robię Q&A albo jak spotykacie mnie w życiu codziennym i zadajecie mi po prostu pytania. Dlatego stwierdziłem, że wsiądę w auto i przyjadę w miejsce, w którym w zasadzie cała ta historia się zakończyła. Czy wy kojarzycie to miejsce? Czy wy znacie to miejsce? Czy wy znacie tą bramę? Tutaj powstało naprawdę wiele odcinków. W tym miejscu można powiedzieć, że historia się zakończyła. Każdy poszedł z tego miejsca w swoją stronę. Natomiast jesteśmy już dogadani. U mnie na Instagramie w zapisanych relacjach można znaleźć takie oświadczenie, nasze porozumienie, które w sumie razem podpisaliśmy. Wiecie, nie jest to relacja na zasadzie chodź, idziemy na piwo, ale nie unikamy się w życiu codziennym. No i na przykład ostatnio z wujkiem Łukim trochę sobie poklikaliśmy na Instagramie, tak przypadkowo podpowiadaliśmy sobie na relacje. Wiecie, z Kasią spotykam się w zasadzie co miesiąc na zawodach Speed Games, więc też normalnie gadamy. No a przy podpisywaniu tego porozumienia, no widzieliśmy się wszyscy i wszyscy ze sobą rozmawialiśmy, także no ten kontakt jest, ale wiecie, nie taki jak pewnie myślicie, nie taki jak na pewno był te kilka lat temu. No a przechodząc do ostatniej części tego pytania, wiecie, nie da się odciąć od czegoś, co de facto was stworzyło i co dało wam no jakieś tam możliwości. Historia potoczyła się jak się potoczyła, może tak miało być. Pewien etap w moim życiu został zakończony, więc no co, nie odcinam się od ekipy, ale to też nie znaczy, że do niej wracam. Także no zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Jedno jest pewne, przyniesie następne pytanie.
Na jakiej zasadzie działa to naprawianie, bo oglądam i dalej średnio rozumiem.
A to bardzo proste. Zobaczcie, zdarzyła wam się kolizja, no i jesteście na pewno bardzo zdenerwowani i zestresowani. Tylko pytanie, co dalej? Wiem, co mówię, bo sam byłem w takiej sytuacji. W takim momencie macie dwa wyjścia. Pierwsze to od razu zadzwonić na infolinię Poczciwej Szkody i tam chłopaki wytłumaczą wam, co powinniście dalej zrobić, żeby po prostu rozwiązać swój problem. Drugi sposób to jak już jesteście po całym zdarzeniu na spokojnie w domu, możecie wbić na poczciwaszkoda.pl i tam poprzez formularz zgłosić swój uszkodzony samochód do bezgotówkowej naprawy z OC sprawcy albo z AC. Warunek, moi drodzy, jest jeden. To wy musicie zrobić ten pierwszy krok. To jak w relacji damsko-męskiej. Zawsze się mówi, że to chłop powinien zrobić ten pierwszy krok, więc poczujcie się jak mężczyźni i napiszcie na poczciwaszkoda.pl, wtedy będziemy w stanie wam pomóc. No a jak to działa? Od samego początku. Zacznijmy od tego, że każde auto poruszające się po polskich drogach musi mieć wykupione obowiązkowe ubezpieczenie OC. No i jeżeli dojdzie do zdarzenia na przykład takiego jak tutaj, a sprawcą wypadku nie będziecie wy, no to wtedy koszty naprawy waszego samochodu ponosi ubezpieczyciel sprawcy. No a ten sprawca też musi mieć wykupione ubezpieczenie, no bo każdy samochód poruszający się po polskich drogach musi to ubezpieczenie mieć. No i tak naprawdę to właśnie z ubezpieczenia sprawcy wypadku wy będziecie mieć wypłacone pieniądze. Jednak przygotujcie się od razu na to, że jeżeli chcecie robić to na własną rękę, to będzie czekało was dużo problemów związanych z dokumentami, z dogadywaniem się z ubezpieczycielem. No i zakładam też, że ubezpieczyciel zaniży waszą wypłatę, a więc dostaniecie po prostu mniej pieniędzy niż faktycznie powinniście dostać i nie ukrywam, że może wyjść taka sytuacja, w której i tak będziecie musieli dołożyć pieniędzy do naprawy waszego samochodu, który powinien być naprawiony z ubezpieczenia sprawcy w pełni. No i dlatego my po dodatkowej weryfikacji stanu uszkodzonego samochodu jesteśmy w stanie wyciągnąć od ubezpieczyciela trochę więcej kasy, na tyle, żeby w pełni pokryć naprawę waszego samochodu. I dlatego wy macie za darmo naprawiony samochód, nie płacicie za to nic, ponieważ za wszystkie uszkodzenia w waszym samochodzie płaci ubezpieczyciel sprawcy wypadku. Nie życzę wam oczywiście wypadków na drogach, ale jeżeli taki się przytrafi, zapraszamy do nas.
Czy często angażujesz się w akcje charytatywne?
Słuchajcie, oczywiście, że tak, pomimo że jakoś bardzo tego nie pokazuję, to czasami wykorzystuję jakby, wiecie, moje możliwości zasięgowe po to, żeby właśnie udostępniać różne zrzutki i pokazywać, że warto pomagać i że trzeba pomagać. Więc zazwyczaj to moje angażowanie się w takie charytatywne akcje wygląda tak, że udostępniam te zrzutki, ale też sam na nie wpłacam pieniądze. Nigdzie się tym nie chwalę, nigdzie tego nie pokazuję, bo uważam, że no z jednej strony jest to niepotrzebne, tak, bo jeżeli zacznę pokazywać, że wpłaciłem pieniądze tu, że rozdaję pieniądze tam, że pomagam tym, no to moi drodzy, każdy będzie mówił, że robię to oczywiście dla zasięgów, które spadły i próbuję się ratować. Nie chcę, żeby ludzie tak o mnie gadali. Kurczę, zawsze każda sytuacja ma dwie strony medalu i akurat tutaj, w tym przypadku ta druga strona tego medalu jest taka, że jeżeli ja coś pokażę i ludzie to zobaczą, no to też może obudzi się w nich taka wewnętrzna potrzeba pomocy i wiecie, też sami na przykład wpłacą jakąś złotówę, 5 czy stówkę na przykład na jakąś tam akcję charytatywną, nie? No i przed nami, moi drodzy, jest jeszcze jedna rzecz. Właściwie to chyba jedna z takich najważniejszych zrzutek, jeżeli chodzi tutaj o moją pomoc, o mój angaż, ponieważ jest ta zrzutka memu sercu bardzo bliska. Pozwólcie, że zabiorę was teraz w pewne miejsce i wytłumaczę wam, o co tutaj chodzi. Jestem teraz w swojej rodzinnej miejscowości, gdzie znajduje się pewne miejsce, a w nim ludzie, którzy potrzebują pomocy. No i to jest właśnie to miejsce. Wierzcie lub nie, ale ponad 20 lat temu chodziłem tutaj do szkoły, więc miejsce jest mi bardzo bliskie. Natomiast w tym momencie ten budynek służy jako dom samopomocy społecznej dla osób niepełnosprawnych, które codziennie muszą docierać do tego miejsca. No i zobaczcie, tutaj jest właśnie grupa tych osób i jest też ich bus, który w tym wszystkim jest największym problemem, ponieważ to on jest bardzo leciwy, dziennie pokonuje setki kilometrów i jest jedynym środkiem transportu tych osób do tego miejsca. Więc stwierdziłem, że założę zrzutkę i resztkami swoich zasięgów spróbuję pomóc właśnie tym ludziom w uzbieraniu na ich cel. A tym celem jest właśnie nowy bus, którego cena nie jest najmniejsza, bo kosztuje ponad 70 tysięcy złotych, ale wierzę, że nawet jeżeli nie uda się uzbierać całej tej kwoty, to uzbieramy jej część. Dlatego, moi drodzy, jeżeli mogę mieć do was chociaż taką małą prośbę, to niech będzie ona taka. Słuchajcie, na pewno dziennie wydajecie złotówkę, 2, 5 czy 10 złotych na jakieś przyjemności, A co jakby odmówić sobie tej przyjemności i wpłacić ją na jakiś szczytny cel? Jeżeli macie taką możliwość, jeżeli możecie odmówić sobie przyjemności i wpłacić dosłownie najmniejszą kwotę na jakąś zrzutkę, to zróbcie to właśnie na tą. Ja wiem, że istnieje naprawdę wiele zrzutek, i ludzi, którzy wymagają o wiele większej pomocy, ale uważam, że dla każdego jest jakaś przestrzeń. Złotówka czy 2 złote to nie jest duży pieniądz, a jeżeli tak samo pomyśli 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy osób, to jesteśmy w stanie przenosić góry. W tym momencie stoję tutaj sam, ponieważ osoby, które na co dzień żyją w tym domu, mocno się stresują moją obecnością. Natomiast jestem pewny, że jeżeli uda się uzbierać jakąś kwotę, nie mówię, że musi to być całe 70 koła, ale słuchajcie, każda kwota jest ważna. To wtedy wierzę w to, że wszyscy wyjdą tutaj i wspólnie razem podziękujemy wam za to, co zrobiliście. Link znajdziecie w opisie i po prostu taka mała prośba ode mnie. Ja nigdy wiele nie proszę, nie wymagam wiele, ale jeżeli macie taką możliwość, poświęćcie kilka swoich złotych właśnie na pomoc tym ludziom. Lecimy do kolejnego pytania.
Czy zrobisz kiedyś loterię?
Właściwie pytanie było trochę bardziej złożone, ale muszę posłużyć się telefonem, żeby je przeczytać. Tobiasz napisał: czy zrobisz kiedyś loterię samochodową, bo twoje pomysły to i nawet maluch od ciebie by był kot. Słuchaj Tobiasz, bardzo ci dziękuję za te miłe słowa. No trzeba przyznać, że w ostatnich filmach, w komentarzach pojawia się dużo tego typu komentarzy. Kiedy loteria? O, chyba szykuje się loteria. Jest pewien temat loterii, jeżeli chodzi o moją osobę i mój kanał. Natomiast od razu wiem, że zacznie się ogień w komentarzach i będziecie pisali, że o, kolejny spadły mu zasięgi, no to sobie robi loterię, żeby się wybić albo żeby sobie tam zrobić hajsu. Właśnie nie, ja taki nie jestem. Większość ludzi może w Polsce robiąc loterię tak myśli, że a, damy sobie losowy samochód, zarobimy sobie kupę siana i będziemy się fajnie bawić. U mnie to podejście jest zdecydowanie inne. A inne jest przez to, ponieważ ja kocham robić rzeczy na YouTubie. Po prostu mega się w to wkręciłem. Przez 3 miesiące jak nie nagrywałem filmów, to trafiał mnie szlag i już nie mogłem wytrzymać, jakby nie nagrywając tych filmów. Więc jest to dla mnie naprawdę wielka część życia. No a nie ukrywajmy, ci, którzy oglądają mnie w tym momencie, wiedzą, że gdzieś te wyświetlenia są na niskim poziomie. No na pewno nie takie, jakie chciałbym mieć. Tworząc tą loterię w przyszłości, chciałbym oddać wam kawałek naprawdę potężnej historii, którą sam tworzyłem. To nie będzie coś, co wiecie, kupię i od razu wam oddam, żeby zarobić sobie z tego hajs. To pozwoli mi rozwinąć mój kanał, ponownie wskoczyć na najwyższe tory i ponownie robić naprawdę fajne rzeczy. No bo nie ukrywajmy, że robienie fajnych rzeczy na YouTubie dużo kosztuje. To będzie reinwestycja w kanał. W tym momencie YouTube jest, tak jak wspomniałem, dla mnie mega ważny, dlatego chcę zrobić wszystko, żeby gdzieś tam wyżej się pozycjonować w tym YouTubie, osiągać wyższe wyświetlenia, robić fajniejsze rzeczy. Na razie więcej szczegółów wam nie zdradzam, bo Nie to, że nie mogę, ale niech to dzieje się stopniowo. Na razie chciałbym, żebyście wiedzieli, że taki temat u mnie na kanale się pojawi w najbliższej przyszłości i chciałbym też, żebyście wiedzieli, jakie mam do tego podejście, że to nie jest coś takiego, że ja chcę zarobić pieniądze i po prostu sobie fajnie żyć, tylko to ma być w 100% skoncentrowane na rozwoju kanału. Pozdro.
Ile zarobiłeś z kosmetyków samochodowych i czy to trudna branża?
Jeżeli chodzi o kosmetyki, to uwaga, uwaga, uwaga! Nic nie zarobiłem. Jeszcze nic nie zarobiłem. W pierwszym etapie zrobiłem zapachy i dzięki tym zapachom tak naprawdę mogliśmy w dość szybkim tempie zrobić moje wymarzone, ulubione, kochane kosmetyki samochodowe, które stoją tutaj przede mną. No włożone zostało tutaj, trzeba przyznać, kupę kasy, natomiast no jest to po prostu reinwestycja, cały czas inwestujemy zarobione pieniądze w to, żeby dodawać kolejne produkty, żeby było ich więcej, no bo na razie mamy 5 podstawowych, ale powstanie ich więcej. Na razie w obydwu firmach kładziemy nacisk na to, żeby po prostu je rozwijać, inwestować w nie, a dopiero gdzieś tam później, jak już to wszystko będzie ustabilizowane i wszystko sobie będzie elegancko hulać, to dopiero wtedy wyciągać z tego jakieś pieniądze. Takie chyba rozsądne podejście, tak mi się wydaje.
Czy będą jakieś nowe kosmetyki od Kindly Garage?
No jak widzicie, jest ich na razie 5, natomiast pojawią się kolejne. Wszystko w swoim czasie. Na samym początku chciałem zrobić takich 5 podstawowych, żeby nie było tego za dużo i żeby było co później dodawać na sklep. Więc mamy tutaj takich 5 podstawowych kosmetyków. Zdecydowanie brakuje mi tutaj środka do nabłyszczania opon, no i na przykład środka do czyszczenia skóry. Wiecie, jest generalnie bardzo wiele tych produktów detailingowych i można by je wymieniać, tworzyć i tak dalej. Natomiast ja zawsze skupiam się na tych najważniejszych, więc w przyszłości oczywiście kolejne produkty będą się pojawiać. Jest w planie też dodanie kolejnego zapachu, bo na razie powstały tylko 4. Ja tutaj mam w swoich rękach 2 z tych 4. Oprócz samych kosmetyków, oprócz samych zapachów będą pojawiać się też gadżety, bo Kindly Garage to nie tylko kosmetyki samochodowe, ale jest to po prostu poczciwy garaż, więc będą się tam pojawiać różne rzeczy. W planie mamy już koszulki, zawieszki, naklejki, może jeszcze wlecą jakieś inne rzeczy. Wszystko oczywiście przyjdzie z czasem, no bo jak dobrze wiecie, wszystko co wprowadza się na sklep wymaga jakiegoś tam nakładu finansowego. Wiele osób zadaje mi też pytanie, który zapach najlepszy. No bo tak, przez kamerę zapachu nie da się przetransportować, nie możecie sobie powąchać, jak dobrze pachną te zapachy, więc zakładam, że jest to dla was trudny wybór. Natomiast są 4 zapachy, macie opisy i na tych opisach w zasadzie trzeba się wzorować, ale jeżeli miałbym wybrać takie dwa najlepsze spośród tych czterech, No to nie wybiorę, bo wszystkie są najlepsze, ale nie, no tak, jeżeli miałbym wybrać dwa zapachy, które chciałbym kupić, to wybrałbym właśnie te dwa, których tutaj nie ma, czyli Hot Lap i Let's Drift. Co wam więcej mogę powiedzieć przez kamerę? No musicie sami kupić, stestować i wyrazić swoją opinię na ten temat. Gorąco was do tego zapraszam, bo produkty są naprawdę sztosowe. Czy nie boisz się, że produkty Hana i Buddy przyćmią twoje produkty i nie będzie tak dobrej sprzedaży? Poczekajcie. Tak się składa, że mam tutaj kilka produktów od Seven, czyli od Hana i od Buddy. Te kupiłem sobie sam na testy, robiłem małe porównanie, możecie sprawdzić w poprzednich odcinkach. Zrobiłem porównanie tych kosmetyków i moich kosmetyków, a te większe buteleczki dostałem na Ultrace od Hana, od Damiana. No i co, wracając do pytania, czy Budda i Han nie zabrał mi trochę rynku? No na pewno zabrał, moi drodzy, jednak to wciąż są kosmetyki samochodowe, a wiadomo, Kamil ma dosyć mocne przebicie, więc podejrzewam, że tam no sprzedaż leci naprawdę potężnie. U nas oczywiście ta sprzedaż też leci zarąbiście. Rynek jest na tyle duży, że wystarczy miejsca i dla nich, i dla mnie. Na pewno, jeżeli chodzi o moje kosmetyki, to wyróżnia je jedna zajebista rzecz, o której powtarzam cały czas i to jest właśnie kształt butelki. No zobaczcie, jak ona wygląda. W zupełności przypomina butelkę oczywiście Jacka Danielsa, natomiast jakby nie to było kartą przetargową, jeżeli chodzi o wybór butelek. Ja po prostu chciałem mieć coś innego, coś, czego nie mają wszyscy, bo wszyscy robią właśnie okrągłe butelki, a ja zrobiłem kwadratowe i zobaczcie, że te butelki, jak je się po prostu ustawi gdzieś na stojaku, na półce, po prostu wyglądają ładnie. No i też fajnie wyglądają, no co mam powiedzieć, no zajebiście wyglądają i zajebiście się je trzyma, bo mają tutaj szyjkę taką wąską, więc super leżą w dłoni i można sobie zrobić, co można zrobić? O, o. I chuj, muszę czyścić obiektyw. <laughs>
Gdzie kupić kosmetyki?
No jak to gdzie? Zobaczcie, Kindly Garage, tutaj mamy jedyny stacjonarny sklep, tu jest okno, tu są drzwi, a w środku, zobaczcie, kosmetyki samochodowe, zapachy samochodowe. Tak jak wspomniałem, to jest jedyny stacjonarny sklep, a resztę, a właściwie to, co jest w środku, możecie kupić na kindlygarage.pl. <laughs>
Po co używam napisów do filmów?
Wiele osób ogląda filmy tak naprawdę w dosyć średnich warunkach, jeżeli chodzi o dźwięk, czasami w ogóle bez dźwięku. No i tak stwierdziłem, że te napisy warto dodać, bo może po prostu ułatwią komuś oglądanie. Szczerze powiedziawszy, jak ja oglądam sobie różne filmy, no to lubię je oglądać z napisami, bo też nie zawsze ktoś coś wyraźnie powie, w tle zawsze coś gdzieś zagra i wiecie, nie usłyszycie zdania czy tam słowa, które chcecie usłyszeć. No i po to są właśnie napisy. A jakby ktoś się zastanawiał, jak się to robi, żeby je tutaj dodać, bo tych napisów jest naprawdę bardzo dużo i robienie tego ręcznie byłoby cholernie czasochłonne, dlatego w Premierce, czyli w programie, w którym ja montuję, jest taki fajny dodatek, który pozwala właściwie dzięki sztucznej inteligencji wkleić całą ścieżkę napisową do waszego filmu. Wszystko to na pomarańczowo to są właśnie napisy, które dodaje program.
I powiem wam szczerze, że gdyby tego programu nie było, który dodaje te napisy, to byłoby to cholernie czasochłonne i ciężkie. Ale i tak finalnie na koniec dnia, jak film jest już zmontowany i napisy są dodane, no to trzeba go obejrzeć jeszcze raz, żeby wyłapać wszystkie nieprawidłowości, bo ta sztuczna inteligencja też nie radzi sobie jakoś znakomicie. Ja zazwyczaj napisy dodaję na samym końcu montażu, czyli zazwyczaj jak już jest bardzo późno i no przeoczam po prostu, gdzieś idzie przeoczyć niektóre błędy, więc wybaczcie mi z góry. No ale dajcie znać po prostu, czy te napisy są dla was ok. Niektórym mogą przeszkadzać, dla niektórych mogą być neutralne, a dla niektórych mogą być fest pomocne, więc dajcie znać, no bo przecież razem tworzymy ten kanał, więc chcę, żeby tutaj dla was było jak najwygodniej.
Jak obecnie radzę sobie na YouTubie?
No co mam powiedzieć? Przecież nie powiem, że jestem zadowolony. No kurczę, no nie jestem zadowolony. Kiedyś byłem przyzwyczajony do wyższych wyświetleń, natomiast w 100% rozumiem, dlaczego tak się stało. Zobaczcie, Kamil tutaj w 3 dni banieczka wyświetleń. No ja też kiedyś robiłem banieczkę w 3 dni, ale to były czasy ekipowe. Jednak chyba wolę mieć te mniejsze wyświetlenia, ale robić coś, co kocham i lubię, niż w cudzysłowie robiąc z siebie głupa. Takie mam teraz podejście do tego, będąc szczerym. No więc tak reasumując, z wyświetleń nie jestem zadowolony, ale z samych materiałów już tak, ponieważ od jakiegoś czasu właściwie wszystkie filmy, które pojawiają się teraz na moim kanale, po pierwsze w większości nagrywam sam, a po drugie w 100% montuję je sam. Czuję się trochę, jakbym ze wszystkim zaczynał od zera. Było wiele rzeczy, które mi nie pasowały, nie byłem zadowolony z tych filmów. I tu nie chodzi o montaż, a bardziej, znaczy o montaż też, ale wynikało to z tego, że wiecie, ja nagrywając miałem co innego w głowie, a montażysta, nie wiedząc w ogóle, co działo się na nagrywkach, no też miał jakąś tam swoją wizję i wychodziło z tego takie jedno wielkie nic. A od momentu, w którym montuję sobie sam, czuję, że robię tak jak chcę, tak jak lubię i czuję z tego satysfakcję i też później oglądając swoje filmy, wiedząc, że włożyłem w nie tyle pracy, no po prostu czuję się z tym dobrze. Padło też pytanie, ile czasu spędzam na montażu. To jest różne. Czasami siedzę przy kompie 15 godzin, czasami 2 dni, 3 dni. Jest to o tyle komfortowa sytuacja, że robiąc to sam, jestem pewny, że zdążę i że skończę, bo nie muszę na kimś po prostu polegać. Jest to o tyle też zajebiste, że wiecie, nie mam jakiejś sztucznej napinki, robię sobie wszystko po swojemu, w swoim tempie, to wszystko jest naturalne, wiecie, tutaj sobie trzymam kamerę w łapie, za chwilkę położę sobie ją na statywie i nie muszę, kurczę, polegać na operatorze. Gdzieś tak patrząc na te wyświetlenia, które są teraz, wolę robić wszystko po swojemu, bo nie płacę za to, po prostu. Płacę tylko i wyłącznie swoim czasem, ale nie muszę płacić nikomu innemu. Jak wyświetlenia gdzieś tam z powrotem zaczną iść w górę, mam nadzieję, że tak będzie, no to wtedy oczywiście jakość tych filmów też się poprawi. No a tak to sobie kontroluję te swoje filmy i w zasadzie są takie, jakie chcę. Są proste, bo są proste, ale są to moje filmy. Ja sobie je robię, cieszę się z nich i...
Ile kosztowała produkcja kosmetyków Kindly?
No, kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Czy totalny noob odnośnie detailingu ogarnie działanie twoich kosmetyków?
No mordeczko, oczywiście, że tak. Używanie moich kosmetyków jest banalnie proste, nawet przez osoby, które nie mają kompletnie żadnego doświadczenia. Po to zostały zrobione te kosmetyki, żeby każdy zajawkowicz motoryzacji, nawet ten, który nie ma żadnego detailerskiego doświadczenia, mógł sobie swobodnie używać tych kosmetyków i odpicować swoją furę do granic możliwości. Wiecie, o co chodzi? A nawet jeżeli nie wiecie, jak używać danego produktu, to na każdej butelce z tyłu, tutaj zobaczcie, jest kod QR i jak sobie go szczytacie telefonem, to przenosi was do takiego fajnego filmu. O, do takiego. Siemanko, trafiłeś na ten film, bo prawdopodobnie zakupiłeś produkt Eye Opener. No i teraz ja pokażę Ci, jak go bezpiecznie i efektywnie używać, żebyś po prostu zrobił to dobrze. Let's go, zabieramy się do roboty. No i jak widzieliście, używanie kosmetyku jest bardzo proste. Wystarczy sobie szczytać kod QR i tak naprawdę macie całą instrukcję od A do Z, jak bezpiecznie i efektywnie używać moich kosmetyków Kindly Garage. Mam nadzieję, że rozwiałem Twoje wątpliwości, mordeczko. Lecimy do kolejnego pytania.
Czy Kindly Garage to jakiś większy projekt?
Jest małpka od Pateca, jestem też ja i jest pytanie od Was. Mordeczko, Kindly Garage to jest moja marka, to jest coś, co ja stworzyłem, to jest poczciwy garaż, na którym tak naprawdę są na razie wspomniane zapachy i kosmetyki, ale tak naprawdę no, ta platforma powstała nie z myślą o robieniu samych kosmetyków, tylko żeby była takim moim miejscem, w którym możecie zdobyć różne rzeczy. No na razie są tam tylko kosmetyki, zapachy, ale w przyszłości, tak jak wspomniałem w poprzednim pytaniu, pojawią się też gadżety, koszulki. No i ogólnie chciałbym zrobić też dla Was taką limitowaną wersję koszulek. Myślę, że 50, maksymalnie 100 sztuk. Oczywiście nie mówię, że to się pojawi tylko teraz i już nigdy się nie pojawi, bo pewnie kiedyś wróci na sklep, ale na takim pierwszym rzucie chciałbym zrobić właśnie taką ilość koszulek dla Was. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście wtedy jakieś fajne koszuleczki z Kindly, Kindly Garage. Zobaczymy. No a w przyszłości będą pojawiać się też inne rzeczy. Tyle.
Planujesz założyć swoją ekipę motoryzacyjną lub inną?
O, w sumie chciałbym założyć, no już miałem taki plan, ale wiecie, jest to dosyć trudna rzecz z tego względu, że jednak gdzieś tam kilka osób musi poświęcić swój czas, dużo swojego czasu, żeby w takim projekcie uczestniczyć. Bardzo często poświęcając tym samym swoją obecną pracę, więc moi drodzy, nie każdy może podjąć taką decyzję, natomiast chciałem coś takiego zrobić. Na ten moment wydaje mi się, że jest to strasznie trudne do zrobienia, bo takich motoryzacyjnych twórców nie jest wielu, a jeszcze dodatkowo oni muszą chcieć jakby robić, wiecie, coś wspólnego. No, w tym momencie ja nagrywam sam i powiem wam szczerze, że to jest jedna z rzeczy, która najbardziej jakby sprawia mi smutek w całym tym nagrywaniu, że robię to po prostu sam, bo na innych kanałach fajnie można zaobserwować, gdy jest tam więcej osób, że po prostu jest większa dynamika, więcej się dzieje, można ze sobą porozmawiać, pośmiać się, Nie wiem, porobić sobie żarty, a wiecie, ja tutaj działam tak w 100% na razie sam. I szczerze to jest chyba taka jedyna rzecz, to to, żeby w przyszłości nagrywać z kimś, nie sam, bo wtedy to są totalnie inne materiały, jest totalnie inny vibe takich filmów. No, więc chciałbym założyć taką ekipę motoryzacyjną, ale no chyba na ten moment będzie to ciężkie. Nie wiem, jeżeli pojawi się taka okazja, to na pewno będę bardzo podjarany i chciał to pchać do przodu. No, a tymczasem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że rozwiałem wasze wątpliwości, jeżeli chodzi o kilka pytań. A teraz uciekam, moi drodzy, do Trójmiasta, do Gdańska, bo będziemy budować samolot na konkurs lotów Red Bulla. Także w następnym, za tydzień pojawi się pewnie odcinek, w którym zobaczycie sobie, co tam zaczęliśmy budować i jaki mamy na to plan. Cześć!